Siemanko, z tej strony B T. I dzisiaj taki króciutki filmik robię wam z tego powodu, że mm, dużo osób dzisiaj, czyli drugiego marca, jak to nagrywam, nie wiem kiedy to wstawię, postaram się dzisiaj, czyli drugiego marca, żebyście to zobaczyli. W każdym razie dużo youtuberów dzisiaj otrzymało informacje odnośnie I E M A dwa tysiące piętnaście, czy dostali akredytację youtuberską, czy, czy nie. I py-, i zaczęły się po prostu pytania do mnie, czy ja też tą akredytację dostałem, czy jej nie dostałem. E, I powiem wam tyle, jak przez ostatnie dwa lata stałem w zasranej kolejce, bo raz nie wiedziałem, że w ogóle akredytacje są, to za drugim razem, e, za późno napisałem i nie dostałem i stałem w kolejce. Tak chyba I E M albo E S L mnie nie lubi i znowu mój formularz został odrzucony i niestety no nie dostałem akredytacji youtuberskiej, tak więc na pewno na bank na wszystkie dni na, e, I E M nie będę. Jeżeli będę, to może jak mi się będzie chciało oczywiście w tej kolejce stać cholernej, to będzie może, mo-, bo może be-, będziecie mnie tam widzieć przez jeden dzień, max, i pewnie to nie będzie finał, bo finał będzie najwięcej osób. Gdybym wiedział, to bym sobie kupił, e, bilet, gdybym wiedział w stu procentach, że tej akredytacji nie dostanę, no ale miałem nadzieję, że jednak dostałem tą akredytację, no ale jej nie dostałem. To tyle wam chciałem tylko powiedzieć. No, żebyście po prostu wiedzieli, bo takie zadawaliście mi pytania, tak więc to tyle. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i cześć.